Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i witam was z kolejną dawką nowych informacji, jednak zanim jeszcze przejdę, to taka informacja, że nadal testuję te pewne ustawienia z dźwiękiem, więc dajcie znać, co uważacie o nim. Jest pewna zmiana od ostatniego materiału, plus na, na pewno to inaczej brzmi niż jak to było w poprzednich tam materiałach. Swoje opinie możecie zostawić w komentarzach, a przechodząc do pierwszej informacji, to S C Software wybiera się do Niemiec, nie byle gdzie i nie bez powodu, ponieważ wybiera się na najbliższy weekend wyścigowy serii F I E E T R C, który odbędzie się w dniach piętnastego i szesnastego lipca. Odbędzie się to na legendarnym torze Nürburgring. Oczywiście nie będą jeździli po Nordschleife, ale tak czy siak tor jest na pewno bardzo dobrze znany wielu osobom. No i nie wybierają się tam bez powodu, ponieważ będą mieli tam swoje stanowisko ze swoim symulatorem ruchu cztery D, na którym będzie można sobie pojeździć po tej specjalnej wersji demonstracyjnej Euro Truck Simulator dwa, ale co najważniejsze, w tej wersji E T S-a będzie można zobaczyć, jak prezentują się no, naczepy firmy Wielton. Nie wiem w sumie dokładnie, czy będzie tam tylko jeden model, czy jednak pojawi się ich więcej tam od razu, no i czy wszystkie, czy tylko kawałek, ale w każdym razie najważniejsze jest to, że będzie można zobaczyć po prostu Wieltona w grze, jak się prezentuje i to jest w sumie najciekawsza sprawa, bo to oznacza, że no najwidoczniej dodatek z naczepami firmy Wielton już się zbliża do gry i może to jest tylko kwestia kilku najbliższych tygodni, aż w końcu wyjdzie to jako oficjalny dodatek do E T S-a. Także dosyć ciekawa sprawa, no i myślę, że ci, którzy planowali wybrać się na ten tor i na ten wyścig, no to będą mogli przy okazji skorzystać z tego no, mini wydarzenia S C S Software i zobaczyć, jak ten Wielton prezentuje się w grze. No i trochę szkoda, że to będzie na Nürburgringu w Niemczech, zważywszy na to, że ostatni wyścig tej serii odbył się, co ciekawe, w Polsce, jeśli ktoś nie wie, na torze Poznań odbył się wyścig tej serii, więc wydaje mi się, że jakby to odbyło się w Polsce, taka prezentacja z tym całym stoiskiem, byłoby zdecydowanie lepiej, no bo można by było zobaczyć tutaj polską markę naczep, polskie naczepy, wiecie, w grze podczas polskiego weekendu tej serii. Byłoby to zdecydowanie lepsze i ciekawsze, no ale może z góry planowali, że to musi być na tym torze, że wcześniej się nie da, albo po prostu tak planowali. Dlaczego? No nie wiadomo. Przy okazji zastanawiam się, czy ten wybór imprezy to wyszło od Wieltona, czy może od S C S Software, może teraz będzie powrót na te wyścigi, no bo jeśli ktoś nie wie, no to swego czasu S C S Software dosyć często odwiedzało wyścigi serii F I E E T R C, jeździło ze swoim stanowiskiem cztery D, miało taką współpracę z tą serią, wiemy, że odbywały się też te specjalne wydarzenia World of Trucks, no ale potem doszło do tego, że no, najwidoczniej albo się pokłócili, albo ta współpraca została zerwana, no bo też ta seria zdobyła tak jakby swoją grę od innego wydawcy, choć z tego co ostatnio widziałem, nie cieszy się większym zainteresowaniem.
a jakoś nie widzę, żeby seria bardzo ją promowała, więc może będzie tutaj taki powrót. Byłoby fajnie, bo może coś ciekawego zadzieje się w końcu na World of Trucks. No ale w każdym razie najważniejsza informacja jest taka, że będzie można zobaczyć już naczepy firmy Wielton podczas najbliższego weekendu serii F I E T R C. Zobaczymy, czy może coś trafi do internetu, może jakieś screeny, może S C S Software, wtedy też przygotuję jakiś specjalny post, informacje czy coś. Jeśli coś się pojawi, no to na pewno dam wam znać o tym w jakimś specjalnym materiale. No i co, czekamy na Wieltona, może się okaże, że wyjdzie szybciej niż Open Beta do E T S a. No zobaczymy. Natomiast jeśli chodzi o zmierzenie do gry, no to jak wiemy do A T S a chociażby zmierza Oklahoma. I teraz przejdziemy do drugiej informacji i do najnowszego postu, do którego link oczywiście znajdziecie w opisie, który co nieco tutaj mówi o parku stanowym Beavers Bend, jak i o parku stanowym Gloss Mountain. Jak prezentują się co niektóre tereny z tych obszarów, możecie zobaczyć na tych materiałach udostępnionych przez studio. Natomiast jeszcze przytoczę to, co S C S Software tutaj powiedziało na ich temat w najnowszym poście. Beavers Bend State Park jest rajem dla miłośników przyrody, oczarowującym wszystkich odwiedzających swoim pięknem. Bujnymi lasami, dziewiczymi jeziorami i krętymi rzekami park oferuje idyliczny widok dla wszystkich przejeżdżających kierowców ciężarówek. Park zapewnia idealną równowagę między spokojem a przygodą, ponieważ zapewniony punkt widokowy i pobliska stacja elektroenergetyczna z pewnością sprawią, że zostaniesz tu nieco dłużej. Natomiast znajdujący się w sercu północno-zachodniej Oklahomy park stanowy Gloss Mountain jest świadectwem niezwykłych cudów geologicznych tego stanu, nazwany na cześć błyszczących kryształów selenitu, które zdobią jego surowy krajobraz. Park kusi ciekawskich kierowców ciężarówek swoim niepowtarzalnym urokiem. Dzięki imponującym krajobrazom i wyjątkowemu punktowi widokowemu, park ten oferuje niezapomnianą podróż do serca naturalnego dziedzictwa Oklahomy. I to tyle z najważniejszego opisu. Jeśli chcecie się dokładnie przyjrzeć tym wszystkim screenom, no to oczywiście odpowiednie linki znajdziecie w opisie. No i standardowo przypominam, że trwa w chwili obecnej Open Beta wersji jeden kropka czterdzieści osiem w American Truck Simulator. W Euro Truck Simulator dwa jeszcze się nie rozpoczęła, będzie trzeba jeszcze chwilę poczekać. No i jeśli chodzi o te wszystkie informacje, to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceny filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.